Palnik odpalony. Piwo grzeje się do siedemdziesięciu sześciu. No właśnie. No, program dokładnie jakoś tak dziwnie to wylicza. Program to wylicza na siedemdziesiąt pięć przecinek sześć stopnia. Nie rozumiem. Ustalmy górną granicę siedemdziesiąt osiem stopni, ok? To teraz tak. Światełko znowu przesuwam. Teraz stanie się straszna rzecz. Wszystko zepsuję, czyli piwo, czyli zacier, który to tutaj się znajduje, będzie obsypany czymś takim. Tak? W tym momencie to daje temperatura sześćdziesiąt siedem stopni nadal. Na chwilę wyjmę termometr. Taki zwykły termometr, no chciałoby się powiedzieć, że rtęciowy, ale to jest, to nie jest oczywiście rtęć. Sypiemy. Trochę ten aromat spalonej izolacji przysypię słodami prażonymi, palonymi i wszystkim, co wstrętne. Pusto, empty. Teraz będziemy mieszać. Ok, mieszamy. Powoli, nigdzie nam się nie spieszy. Miesz... Na zasadzie takiego rozmieszania tych ciemnych słodów, pomieszania ich razem ze słodami jasnymi. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby nie wsypywać słodów prażonych, mocno czekoladowych, czyli taki tysiąc dwieście czekolady w kolorze tysiąc dwieście, bo to zakłóci Wam próbę jodową. W pewnym sensie zakłóci również zacieranie i szaleństwa enzymów w zacierze. Także w tej chwili ma to kolor takiego kakao, nie wiem jak się nazywa, de Moreno, gorzkiego belgijskiego kakałka. Piwo nabiera naprawdę bardzo ładnych kolorów, jeszcze lepszych aromatów. No niestety film nie odda aromatów. Może kiedyś, jak fasol dorośnie, za pięćdziesiąt lat będą mogły filmy oddawać zapachy, aromaty, bądź też po prostu smród. Coś wspaniałego byłoby wtedy. Oczywiście, jeżeli dodawałaby aromaty. Kurde, i teraz mam sprzątania razy pięć, no. Ale zdarza się. Pomiar temperatury. Trochę pomieszałem, więc myślę, że będzie słabo. Grzeję do siedemdziesięciu ośmiu i wyłączam palniki na dziesięć minut.
Ten termometr ma pewien poślizg, także jeżeli robimy piwo, zależy jak go zanurzymy. Jeżeli głębiej, to tam jest cieplej. Jeżeli wynurzymy go, to jest zimniej. Także nie wpadać proszę w panikę, nie wyłączajcie gazu na swoich kuchenkach, jeżeli taka zajdzie e, ewentualność, tylko spokojnie mierzcie temperaturę, nic się nie stanie. No chyba że przegrzaliście o dziesięć stopni, to wtedy tak, może się coś tam śmiesznego stać. siedemdziesiąt dwa stopnie. Kto nie ma mieszadła na silniku od wycieraczek, tak jak ja, co jakiś czas mieszać, żeby się nie przypaliło, żeby temperatura w miarę równo się rozłożyła. Piwo bardzo mi się podoba z koloru, bardzo mi się podoba z aromatu. No i mój termometr wskazuje już osiemdziesiąt stopni, a kiedy zamieszam zacier, raz panicznie wyłączyłem, bez sensu w ogóle, tak? Bo po zamieszaniu temperatura, no nawet nie chce siedemdziesięciu stopni przekroczyć, także nie wiem, te termometry chyba tak mają. Trochę e, mieszam tym termometrem po gazie, żeby zobaczyć, jak się temperatura rozprowadza. Już w styczniu tego nie będę musiał robić, ponieważ jakiś spawacz na muszce zamontuje mi termometr taki zegarowy. siedemdziesiąt cztery stopnie, to by nawet pasowało. Powinienem nawet gaz zmniejszyć, chyba to zrobię. Chociaż jest mały. O. Piękne kolory kawy. siedemdziesiąt pięć stopni. No ja myślę, że spokojnie mogę wyłączyć. Wyłączam palnik i trzymam teraz dziesięć minut, które nastawiam, a z wami się żegnam.
To już koniec zacierania, koniec mashoutu. Niektórzy mogą zapytać w ogóle, co to jest ten mashout. To tak króciutko. Mashout to jest taki specjalny krok w zacieraniu. Niekonieczny, nieobowiązkowy, ale przynoszący wiele korzyści, gdy nie przekraczamy osiemdziesięciu stopni Celsjusza w zacierze. Za, e, mashout ma na celu wygrzanie e, zacieru po to, ażeby stał się mniej lepki, mniej zalepiający i to ma nam ułatwić filtrację. Zaci- e, mashout poza tym, nie wiem, czy ja się dobrze wysłowię, ale ma zdeaktywować e, większość enzymów. Większość enzymów. Zależy nam tylko na tym, żeby nie zdezaktywować całość enzymów, ponieważ przy e, wysładzaniu filtracji mogą one się jeszcze wypłukać z filtratem, bo powyżej osiemdziesięciu stopni Celsjusza, trochę mieszam, bo tak chcę o kilku rzeczach naraz powiedzieć, zdezaktywujemy wszystkie enzymy. To też nie jest tam na rękę. Uważajcie, żeby nie przekroczyć osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Krótko mówiąc, takie chłopskie e, widełki. Zaś wygrzewamy w siedemdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu dziewięciu stopni. Nie przekraczajcie osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Dezaktywujemy większość enzymów. Zacier staje się luźny, niezalepiający. To jest też dobra wskazówka, jeżeli zacieramy piwo żytnie bądź z dużym dodatkiem żyta. Nie przekraczajcie w mashoucie osiemdziesiąt stopni. To jest taki mały myczek, który pozwoli w lepszym stopniu wysłodzić, wysłodzić co? Zacier, filtrat. Co ciekawe, mashout też czasami, właściwie w większości przypadków, pozwala uzyskać większość, większą wydajność, jeżeli jest przeprowadzony w porządku. Czyli między temperaturami siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem, dobra, nie dramatyzujmy, i dziesięć minut. To jest koniec już naszego wysładzania, przepraszam, mashoutu. Wobec tego teraz przekładamy, przerzucamy, no jeszcze na tym etapie muszę to zrobić. Przerzucam zacier do takiego gar-, garka, do filtratora z oplotem. Oplot to jest po prostu wężyk. Niektórzy mówią na to sracz wężyk, wężyk wodny, wężyk taki. Chodzi o to, żeby ten wężyk nie był z tanich. Bo zobaczcie, to jest oplot, to jest taki na choinkę zakładany. Nie wiem, czy to będzie co prawda widać. Chyba nie. To jest taki wężyk, musiałbym to naostrzyć.
Ja nie wiem, czy to mi się uda. To ma być taki oplot, czyli wężyk. Na choineczkę. Są takie tanie prysznicówki, no to z, z tym wam nie pójdzie, tak? To musi być naprawdę coś droższego niż Biedronka czy Castorama za dziesięć złotych. A, no nie, dobra. Pomieszamy. Piwo nam jeszcze, zacier nam ściemniał. Dobra, tu i tak jest brudno, ja to będę zaraz mył. Zmierzymy temperatur. Ja idę po transportowiec, czyli niezastąpiony trzylitrowy garnuszek. On się bardzo wygina, jak dostaje ciepło, ale trzyma formę do końca. Temperatura opadła do siedemdziesięciu dwóch stopni, z tego co widzę. Tak. Wobec tego przenosimy w jakimś tam szybkim tempie, upewniając się, że kranik jest zamknięty, bo zaraz zacznie nam wszystkim tutaj lecieć. Ja to robię tym nóżkiem, ponieważ nie oklapuję większości mebli i wszystkiego, co ma po drodze kontakt z brzeczką, z zacierem. Ok. I teraz co do wysładzania, pamiętajcie, że celujemy w szesnaście B L G. Jeżeli, znaczy inaczej, jeżeli szesnaście B L G założyłem, a ja tu założyłem tam szesnaście i pół, szesnaście siedem, nie pamiętam, zaraz spojrzę w kompa, no to będę celował trochę niżej, tak? Czyli nie wysładzam na objętość, bo mam ją gdzieś, na pojemność, tylko wysładzam na B L G, tak? Mając nadzieję, że będzie te dwadzieścia pięć litrów. Zresztą, jak nie będzie, to co? To nic. Nic się nie stanie. Lepiej, żeby było, no ale oczywiście nic na siłę. Okej, no myślę, że to byłoby na tyle. Radzę ten cokolwiek, czym przenosicie zacier, natychmiast wypłukać. Bo jak to zostawicie i zapomnicie, to naprawdę będzie masakra. Tego to naprawdę łatwo się nie myje. Dobra. Zabieramy wszystko. I no teraz pochlapię trochę.
Zależy mi na każdym ziarenku. A to jest ciężki taki garnek, mówię wam. Hua. Co to, woda? W bułce? Okej. To teraz tak. Ekran główny dajemy na... To znaczy tutaj, nie na, tylko tu. Tak to wygląda. Już pokazuję z bliska. trzydzieści, trzydzieści literków. Drożdże wyglądają tak. Mam nadzieję, że tu będzie dobrze pokazany ten mętlik, ta kasza. E, wyszła wersja bezpienowa. Ale tu cały czas się kręci mieszadło, także od czwartku, dzisiaj jest niedziela. Drożdże są namnożone, jak widać. No i cóż, muszą ruszyć. Nie ma bata. Tak wygląda nasza wersja Smoky Joe. A teraz cóż, myjemy e, kać e, zacierną i z nią, robimy z niej kać warzelną. Do zobaczenia.